Ja jestem Noxull, a w tym odcinku witam was z gry Brawla. Jest niedziela. Mm. I tak, e, odbierzemy sobie rzeczy, dokładnie rzecz, e, małą skrzynkę. I, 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 i musimy wbijać pucharki, nie? W tym odcinku troszeczkę powbijamy sobie pucharki. Jest nowy sezon, dlatego trzeba powbijać puchy, nie? Dlatego ja sobie wybiorę może faktycznie Penny. Mm, I zagramy sobie. Więc no i też chciałabym pogadać o takich rzeczach, jaką jest na przykład w sumie mm, nagrywanie i subskrypcje, bo mamy w sumie trzydzieści subów i zaraz mnie załatwi. Chwila ciszy była, ale dobra jest. No więc mamy prawie trzydzieści subów, więc przyrost jest niesamowity. I no. No podaj. Czego mi nie działa? Halo. Dobra. To, to coś gdzieś strzela. O, chamie, ty walony. Mam nową, nie wiem, czy widzisz. Dobra, załatwił mnie, ale trzecie miejsce. Nie jest tak źle. Trzecie miejsce. Naprawdę nie jest takie złe miejsce. I dobra, mamy małą skrzynkę. Po raz drugi w tym odcinku. Jakieś misje. Może porobimy w sumie misje. Hmm, widzę, że dobre misje, naprawdę. Ale nie w tym odcinku. A właśnie i zapomniałem wam powiedzieć, ale ta e, miniseria z Kontury Balls to ona się pojawi w całości. Em, no i w sumie chyba tyle. Się pojawi w całości ta seria. Bo co by tu nie mówić, ale jednak tak part po parcie um, średnio oglądać, więc dlatego E, po prostu... O, idzie, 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 załatwię go, załatwię, załatwię, giniesz, giniesz, giniesz. Dobra. No więc pojawi się odcinek z tych partów. Yy, nie wiem kiedy, ale chyba w grudniu. Dlaczego nie szybciej, nie później, nie szybciej? Bo w sumie mi się aż tak nie chce. Dobra. Oho, ktoś, ktoś, ktoś. Dobra, będzie chyba win. O, druga taka Penny. O nie, mam, nie dla psa. Dobra, nie dla psa. No. Też ogólnie piszcie pytanie, bo na pięćdziesiąt minut zrobię Q and A. To jest niezwykły odcinek z Brawla. A dlaczego e, wyzwania? Nie ma wyzwanie, bo... O, jest tu winek, e, bo... E, bo po prostu nie mam wyzwań, a sam nie będę wymyślał przecież. Dlatego mm, piszcie tak, teraz piszcie. I oczywiście zasubujcie kanał. Mm, To jest ważne, żebyście kanał zasubowali. Zapominam o tym, nie? I też w sumie mogę tak powiedzieć, tak dodać. Nie będzie to na temacie odcinka, że e, mm, nagrywam ten odcinek już drugi raz. Bo nagrywanie trochę się zepsuło. Mm, więc nagrywam to w sumie drugi raz. Oho, tam jest Jessie postawiła swoją wieżyczkę. I teraz problem. Dobra. Widzicie, jaki dobry. <laughs> Też właśnie, zaraz wam powiem coś. Za, zaraz wam coś nawet pokażę, niż powiem. I zaraz w sumie. Oj, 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 Rosa, Rosa, Rosa. Zgiń. Ale dobra. Zaraz wam powiem. Właściwie teraz mogę powiedzieć, żebyście dołączali do klubu Koksy Noxulla. Mm, I w sumie to tyle. Żebyście po prostu dołączali, bo stworzyłem go niedawno. Koksynoxa. Dobra.
Więc no. Klub fajny, polecam, zapraszam. I ten Darryl ma taki gadżet? W sumie dawno nie grałem w Brawla, więc bardzo jest możliwa opcja, że ten Darryl ma taki gadżet. Więc no. Dobra, więc pokażę wam klub, żebyście wiedzieli, który to jest. Mam mega bo... Tak, dobra. Obstawiajcie w komentarzach, czy coś wypadnie. No dobra, tutaj coś tak średnio widzę. I uwaga, sześć, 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 sześć.
Give it to me like.
Ga, ga, mam! Ale mam. Nowy zadymiarz w sumie. Jest. Wiekopomna chwila. Tak tylko powiem. Więc dobra. Esunia. Esunia po prostu. Teraz w sumie jak to działa? Czy to on, czy, jak on działa? Czy on dużo zadaje? Na razie nie widzę. Mm, no dobra. Nie wiem, jak on atakuje, ale widzę, że jest naprawdę dobry. Naprawdę jest bardzo dobry. Kupił skineczka. I dobra, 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 wa la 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 walić, walić ją, walić ją, walić. Dobra, czy będzie win? Nie wiem, zaraz to ja mogę zginąć w sumie. Dobra. Ale ominę, ominąłem. A już chyba nie ma, dobra. O nie, czy ja to wygram? Proszę, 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 proszę. Szybko, szybko. O, lag! Lag, lag. Przegrałem, no. Jest ten lag. Dobra. Przegrałem. No, takie życie, no. Się przegrywa czasami. Albo to w sumie przez internet. Dobra. Fajnie, że mam gaza. W sumie wszystkich rzadkich. No kurde. Z tymi lagami. Dobra.
Dobra. Ciutko zabieramy. Przez większość tego odcinka w sumie mówił nie będę. A, w sumie nie pokazałem wam nawet klubu, zapomniałem. Czy ten czasami nie działa, że ja mogę ich leczyć? Coś mi się tak kojarzy. Przegrałem. Czwarte miejsce. Druga ranga. Ehehe. Kurde, zbyt dużo lagów. Zbyt za dużo lagów. Hmm. Też ogólnie nie dotarliście tego, do tego momentu, to napiszcie w komentarzu. Ja wam powiem, e, że, że, że niedługo pewnie się pojawi odcinek TikToków. O, o! O, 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 o. Ja, to to mój pies. Się drze dlatego, że szczeka. Proste. Jak? A nieważne w sumie. Jak do tego doszło. Bardzo ciężkie. No. Nie ma.